O, dzień dobry. Dużo u nas się dzisiaj działo ciekawego. Wakacyjne dziewczyny, Zosia, Bianka
I Kasieńka.
i Kasieńka. I teraz, co one tu dzisiaj robiły? Robiły ciekawe rzeczy. Przygotowania trwały długo. No a teraz opowiedzą, bo to są ich prace, jak widzicie. Zosia, ty zaczniesz. Dlaczego to robiłaś i co to takiego jest?
To jest poidełko dla pszczółek i ptaków. I, i robię to dla mojego taty, bo jest pszczelarzem.
Ale...
Ma sześć uli i chciałam mu sprawić fajny prezent i żeby pszczółki się nie męczyły.
Oj, super, ale popatrzmy, jakie ty tu użyłaś różne ciekawe rzeczy. Tu jest dużo nakrętek, muszelek, kamieni. To wszystko jest zainicjowane przez Kasię, bo gdzieś taki pomysł widziała. Kiedyś mnie namówiła, kup mi bambusy. Nie wiedziałem, po co te bambusy. No ale teraz sam dojrzałem, bo musiałem je poprzycinać, zrobić podstawy. Na każdym z takich poidełek jest drugie poidełko, takie już z metalu, z ptaszkiem.
Dla ptaszków.
No i teraz może pójdziemy do Bianki.
Bianki.
Dlaczego Bianka takie coś zrobiła fajne? Opowiesz trochę?
Y, dlatego, żeby pszczoły miały się z czego napić, na przykład jak zapylają kwiatki.
Ojej, super! No i po, jakich ty tu materiałów użyłaś? Opowiedz troszkę.
Y, zakrętek, muszelek i kamyczków.
Muszelki, ale tu widzę taka specjalna konstrukcja, jedna w drugiej. O, tutaj jeszcze, ale ty to na, w ogóle inaczej zrobiłaś, bo tu cały dół zrobiłaś z muszelek odwróconych do góry. Dlaczego?
Dlatego, żeby na dole też były miseczki.
Aha, żeby była woda, tak? No dobra, no to teraz jeszcze Kasia z tego zespołu.
O, ja też muszę mówić.
Największe dziecko.
Największe dziecko i największe poidełko, ale nie wiem, czy najwięcej zakrętek, bo chyba ja tutaj z dziewczynami nie mogę konkurować na ilość.
Poidełko. Aha.
No, zakrętki są na tyle płytkie, żeby się pszczółki nie potopiły i kolorowe, żeby były atrakcyjne, i będziemy stawiać nasze poidełko tam, gdzie akurat kwitnie najwięcej kwiatów, czyli tam, gdzie są pszczoły, żeby miały na miejscu wodę do picia.
Aha. Czyli ono jest takie przenośne, no ale...
To jest przenośne, tak, tutaj na takim palu stoi od takiego słupa i to można przenosić i stawiać w różnych miejscach.
No ale jak to teraz napełnić te wszystkie zakrętki?
No właśnie, trzeba będzie napełniać albo konewką, albo psikaczem, albo zamontujemy w środku rurkę i woda będzie ściekać, będzie taka wielka fontanna.
A? Czyli rozumiem, że to jest zadanie dla mnie, te wężyki, tak?
Tak, <laughs> kraniki, wężyki.
Pomp, pompki, wężyki, kraniki. No podoba mi się to wszystko. Super. Macie takie kapelusze Varroa Resistance.
Na topie.
Na topie, czyli niektórzy robią coś dla pszczół w kierunku Varroa Resistance, ale Varroa Resistance to również dbałość o zapylacze.
Tak.
Więc świetnie się żeście tutaj wkomponowały. No to piątki, prace się podobają. Ocenią wszyscy, no jak polajkują, no to znaczy, że im się podoba.
Super.
To na razie.